Tak, jesteśmy w związku.
Jesteście razem z Julką?
Nie, ale wydaje mi się, że jeżeli ktoś chce się dogadać ze sobą, to się ze sobą dogada. Wiek w związku nie robi aż tak serio dużej.
Give me love like her.
Czemu nigdy nie miałeś dziewczyny?
'Cause lately I've been waking up alone.
To jest rzecz, nad którą też długo się zastanawiałem, czemu tak mam.
Paint splattered teardrops on my shirt.
Ja stwierdziłem, że będę miał dziewczynę dopiero jak moje serduszko powie: o, to jest ta dziewczyna.
Told you I let them go, and that I fight.